Zmiany w budżecie były niewielkie, dotyczyły przeniesienia środków w kwocie ponad miliona czterysta tysięcy złotych w dziale Gospodarka Komunalna i Ochrona Środowiska. Ponadto dokonano modyfikacji w związku ze zwiększonym udziałem finansowym miasta Reda w pierwszym i drugim etapie realizacji inwestycji drogowej dotyczącej przebudowy systemu drogowego w Rumi i w Redzie wraz z budową ronda pod liniami kolejowymi numer dwieście dwa i dwieście trzynaście. Starosta Wejherowski poinformował także o zakończeniu przetargu na budowę tak zwanej obwodnicy Rybna realizowanej w ramach schetynówki. Obwodnica ma stanowić najkrótszy szlak komunikacyjny z Wejherowa w kierunku Gniewina.
Odbył się już przetarg, który zakończył się pozytywnie, można powiedzieć w cudzysłowie, dużymi oszczędnościami w stosunku do tej ceny, która była ceną wywoławczą, bo wartość projektu była na siedem i pół miliona, a po przetargu jest kwota ponad cztery miliony złotych. On będzie dofinansowany przez powiat, przez gminę Wejherowo i w pięćdziesięciu procentach z rządowych środków.
Przetarg wygrała firma M T M, która prawdopodobnie pod koniec kwietnia rozpocznie pracę. Podczas sesji przyjęto także uchwałę w sprawie zagospodarowania budynku przy ulicy Ofiar Piaśnicy w Wejherowie, który stanowi własność powiatu wejherowskiego. Podniesiono stawki za dzierżawę lokali znajdujących się w tym budynku.
Ten budynek, całą nieruchomość otrzymaliśmy niedawno od marszałka województwa. Myśmy tam zajmowali tylko pewną część, była nasza powiatowa poradnia. Natomiast teraz będziemy zarządzać całością. Część tych pomieszczeń zostanie przyznana poradni, bo te warunki, które były, no, były dalece niewystarczające, było tam bardzo ciasno dla tych dzieci, które przychodziły na badania, no, niezbyt komfortowe warunki. Na dzisiaj będziemy zarządzać całością, nikogo nie wyrzucamy, my te same umowy będziemy kontynuować, a dzisiaj na sesji ustalono po prostu nowe stawki, one zostały zrównane, bo te stawki tam były bardzo różne, czasami dla tych samych podmiotów. Najwyższa stawka jest dla podmiotów oczywiście prowadzących działalność gospodarczą albo prowadzących działalność zarobkową.
Przyjęto również szereg sprawozdań dotyczących bezpieczeństwa w powiecie wejherowskim, między innymi Państwowej Inspekcji Sanitarnej w Wejherowie oraz Komisji Bezpieczeństwa i Porządku przy Staroście. Sprawozdania z działalności złożył również komendant powiatowy Policji, komendant Państwowej Straży Pożarnej w Wejherowie i władze Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz Urzędu Pracy.